Oto auto, które miało być królem Le Mans, ale spłonęło, przegniło i wróciło, później znowu zniknęło. Oto jedyny na świecie oryginalny Jaguar XJ13. Lata 50. to dla Jaguara złota era na Le Mans, 5 zwycięstw, z czego 2 dzięki C-Type, a 3 dzięki D-Type. A potem zamiast iść za ciosem, Jaguar postanowił wycofać się. Dlaczego? Bo stwierdzili, że stare rzędowe szóstki to już przeżytek, a nowe przepisy wymagały świeżych pomysłów. Plan był prosty, powrót na Le Mans w 58 z nowym V12, który zmiecie konkurencję. No i tu zaczyna się problem. W 1957 roku fabryka w Coventry spłonęła. Wraz z nią plany, samochody i kilka egzemplarzy XKSS. Jaguar musiał ratować fabrykę, a projekt nowego auta odszedł na dalszy plan. V12, nad którym pracował Claude Bailey, zadebiutował dopiero w 1964 roku. Potężny nowoczesny silnik produkował 509 koni, a wokół niego zbudowano XJ13, samochód, który miał przywrócić Jaguarowi chwałę na torze. Lekkie aluminiowe nadwozie, 186-litrowe zbiorniki paliwa, bo czemu by nie, opływowa karoseria i 990 kg wagi. W teorii